Siemanko, w tym odcinku zagramy se survivalu, na survi. Musimy szybko zbudować domek, zanim będzie noc. Mamy chlebki, ale po co nam to będzie, to nie wiem. Ja będę robił też polepszenia domu pomiędzy odcinkami. No więc wiecie, to skrzynkę bierzemy oczywiście, przyda nam się. Dobra, dobra, mamy pochodnie też. No to ja bym chciał, żeby ten filmik był średni. I proszę was, żebyście, no, ja do was mam jedyną prośbę. No i teraz kopiemy się. Ile to trwa? Boże. Trochę tego już mamy, więc trochę jeszcze gravelu. Dobra, mamy. Zaraz noc tu przyjdzie. I potworki, a ja nie lubię potworków, więc wiecie. Mamy jabłuszko. Żeby tu dom zbudować. Ja co? Ja nie chcę kopać te drzewa. Ile tu... Nie mów, że jestem w lesie. Piszcie dobre komentarze. Domu nie zbuduję w lesie, tylko na polanie, bo jakieś potworki na pewno mi się... Mięso. Mięso mi uciekło. Może tam będzie dobry ten teren. Teren może być dobry. Boże, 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 ile jeszcze, ile jeszcze? Czemu to las ciągle? Ta muzyczka jest taka trochę, no właśnie.
Elo, zbugowało mi się. Chyba tam widzę dostatecznie jej. Zombie, zombie, uciekać. Mam ustawione na trybie łatwym, więc żeby nie było. Czemu to co? Gdzieś zaraz będzie ciemno i potworki się przyciągną.
Dawid, nałożyć ci makaronu?
No. Dawid, Dawid.
No dobra, dobra.
Czy ja widzę owce? Łóżko. Tak, tak. Crafting table. O, jeden crafting. A po co więcej? Jak się robiło miecz, tak to... Nie, tak łopata. To tak, nie.
Chyba tak, ale nie jestem pewien. Tak, tak, albo tak. No co jest? Albo później zrobimy. Teraz możemy kill off. Dopóki nam jest jeszcze dzień. Zabijemy się kur... Elo. Owce były, to pouciekały. O. Może tu zbuduję owca pierwsza. Jest. Trzasnąłem. Zabita. O, już mam miejsce na dom w sumie.
Dwa mówniki zniszczyłem szkołę. Na cześć, bossa dwójki. Na cześć bossa. Cześć bossa. Pa, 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 pa.
No i teraz już mamy miejsce tam gdzieś.
Diablo.
5 lat później. O, już mam miejsce nawet. Proszę was, no to chyba będzie na koniec tego odcinka. Proszę was o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie, komentowanie tego filmika. No, z mojej strony to do usłyszenia, narka, do następnej części.